Jezus tak jest spółce. Jezus to już to te po wieki wieków, teraz te takie nazizmy, z to się nigdy nie zgodzę. Nigdy, kurwa, teraz będzie ten Jezus. To jest swojej ekipa, cała drużyna, kurwa, miliarderów. Coś tam spłaca, coś tam więcej, tam coś tam więcej bardziej. High love, będą przychodzili wszystkie hardkory. A ja sobie po swojemu i od nich nie chcę, kurwa. Swoje tak, tak techniki, taka ta wiedza składać do kosmosu. I mi na nich nie zależy, nie mówię tu o tych. Co pracę zaloguję, taki tam od Jezu, generał. Bo mnie nie wspomogli, nie wspomagają się, pokazali sami. Co coś uznaję, że jestem coś tamtego. Gorsze to myśl nie, po prostu jakoś tak chory nie to ja nie wnikam. I to tyle, i koniec, kropka. Generał Jezus tak samo i nie se dzierży. Zapierdolonek na te opóźnienia, syrenia i tak dalej za swoje jebanie. I koniec, kropka. Jak tyle. Co mogę, koniec. High life, to nie wiem, zapierdalać się teraz wioska, kurwa, ja. Jeszcze to też tak to jest. Niech tam rada. Świat coś tam, coś tam. Ja swoje tam światło też, że później potem coś tam. Swoje będę spytał, słuchał. O. The Nobel Peace Prize. Wyślę do nich dzisiaj. Donalda Trump zdjęcie mnie nasnęło. O tym ode mnie. Roman Katolik, ta, kurs od siódmego dnia, od Konrada Jakub Bizon osiem trzy jeden dwa jeden osiem zero dwa zero siedem cztery. On na tryskach też jest ode mnie. I od, że homo dzięki mnie mogą mieć śluby. Że dał to duży spokój na świecie. Pokój dokładnie, że do wojny nie doszło. To wysyła na świat są te dowody do wojska, do rządów, do narodów, do wszystkich governmentów właściwie, nie? Tak będzie. Tak, tak. Mailowo. Opisy, nagrywki. Padre Francesco mnie to zaświadczył trzynastego października. Powiedziałem mu, że to muszą mieć śluby. Bo pierwszy raz tak się z takim czymś spotkałem. Zagadnienie w sensie. I rozsądziłem dobrze, bo mi albo jednego. Ze smutkiem w G T V bus jechałem wtedy z, jechałem z Meijel w Holandii i przyrównałem do minerałów po prawej stronie, nad głową sobie wydrukowałem. Pierw mnie doczepiał coś do głowy, potem zwrócił uwagę, że tak to wkurwiony, to tak coś tam covidował. Powiedziałem mu, że tak, że o co chodzi, że jak ten tekst tam, że jest homo, tak jest tak wyszło, że, że jak zapytać mnie, bo wydrukowałem, że najlepiej, że tak się skoro da zatrudnić, to wtedy, że zapytać najlepiej, nie? Czy to czy homo, czy chcesz do ślubu, takie tam, takie zaczęły. Tak było, łysy, okej. Bardziej łysy, fajnie łysy. I to było w zeszłym roku we wrześniu. Wracając, zdaje się, że ósmego chyba, jakoś tak mniej więcej. Ósmego? Nie wiem, jakoś tak. A tam w filmie dwóch homo, czy trzech, trzy, trzech, czterech chyba. Albo, że albo niby homo i ci dziwnie wali kobiety, reprezentacja rządów, coś tam, coś tam i, i do prostytucji wozili do, do Turcji.
dwa, trzy, dwa, trzy, jeden. Tak, tak. Jeżeli zdjęcie zrobiłem, wysłałem też na policję, która kobieta cała tam, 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 tam się nazywa. Jak zrobiłem, to przestał pracować w polu, tylko tak stała na chwilę, bo widno wioska, coś to zmyła. A dziewczyna mówi, że słyszała prawdziwie. To to cię machała, bo coś obiecał, coś przywołał. I powiedziała, Łagoda. No to, to, to dowody mam na kartę. Wysłałem skąd jest, do komisariat, zdjęcie do polskiej policji w Polsce. Mężczyzna też zdjęcie, kwadrat metalowiec, z długim włosem, który się jakby. I zaraz gdy rozpoznany, to robił ataki na, na dystans magiami. Ja się nadałem tylko po prostu, że takie magii się nie wziął jeszcze i kłaniał się, żeby była odpowiedziowana, bez pieczy przy uchach, bez homofobii w tyle głowy. Zwykle normalnie, nikogo nic nie zmienia, nie? Jeszcze w natury myślałem zaraz po robiski natury, że jestem w polskiej natury. I tu zauważam, że nie ma mocy na mnie władania. A nie wiedziałem, o co chodzi. I wyszło na dystans, przywołał jakieś chłopcy. Że zgrywał, że przywoływał coś tam, że seks z nim robiła, że dzieci chce, a on sam dopuścił, a że sam dopuścił się anarchii, coś takiego mniej więcej. I dziewczyny, których przywoływał seks, jakieś takie coś niemiłe gdzieś, że w pracy. Ona myślała, że oni też to słyszą, czy czuła się taka zgorszona, zblokowana psychicznie, że taka taka trauma. I nie słyszała tego tam, co tam nadawał w tym czasie potem. I nie wysłała tylko ta siatka taka biała, taka, ale tylko tak, że że byłem. Nie tylko. Był Adamem, Izraelem, pierwszym na rondzie, Eternal Life. Doskonale z Językiem, z Jezu, generałem Jezu, Simonie wcześniej i prawie i penis, że stworzony to ode mnie. Unia Europejska Pani przekazała konstytucję ode mnie, że przyjmę Konrada Bizon sześć siedem dwa jeden sześć zero dwa zero siedem cztery i, i Eliaszem, na którego się czekają, i siódmy w tych czasach, wcześniej jeszcze też Chrobrym Bolesławem Królem, od Gołku, Grechem, Zeusem, Thorem, tak, tak, Darwinem pierwszym. Series yeah. I po kontaktu w skrócie. Pierwszy na rondzie, Eternal Life pierwszy. No. Taki. W tych czasach to tak się, się łączyli już. I do Rzeska zamknąłem epizod trzydziestego września był niecały rok. Pobocznie wykorzenionymi terrorystami, bo tak było pojebane to dla mnie. Że wspomagałem. To szacunku dla przodków, że grzegorz katolicyzm, wiedzę, no, ale ja też nie, ja sportowość mi potwierdziła właśnie to też to, ja sportowość wiedziałem całe życie. A mnie tak zaraz to mi pokazała, że do wojny właśnie. To World Center tak w Polsce zratowało. No dobrostan, dobrostan. Wygrali dwa tysiące pięć dwa tysiące osiem.
I wyślę je. Wczoraj zazdrość mówiłem, ktoś powiedział o natryskach, ktoś powiedział China wcześniej, też mam dowód na YouTube. Też na ulica i Iran zapowiedziałem, że deszcz, że tak właśnie to już to spowoduje, że to będzie to temperatura nie będzie taka wysoka na całym świecie. I będzie czyste powietrze, nie będzie takiej zazdrości ludzi, taka ciągniona w jakieś ordy, pojebaj się bo to są te spaliny w powietrzu. Się nawdychają, podniesiona temperatura, zagrożenie, potrzeba to instynktownie życia. I taka zazdrość w ogóle to jest związek. Od Putina to do świętym z Polski, że to, żeby sprawdzić ten, ten związek, co oni dodają, czy coś tam dodają tego związku. Teraz też czas. To benzyny, hołowki w Polsce walą bardzo dużo wojska nasze. I to dla spokój święty. Natryski z węzłów ogrodowych. Potem mi doszło dzięki taksówkarzowi, że ten taki natrysk z pompą, a dzięki U S A, China, nie China, tylko ten Nowy Jork, tak fajnie co przekazywałem, co Trumpowi przekazałem, tak, który odchod, mam dowód na YouTube, potrafię wskazać typa, którego dostrzałem, że wystarczy wypić na bokach. Wstawić takie ten kanalik i sam można natryskać się pompą. I tylko żeby tak na wysokości pasa mniej więcej, żeby dokładnie spaliny zrobić, żeby ściągało w dół. I będzie temperatura normalna, listowe przestaną właśnie się męczyć, że podołają, żeby tlen wytworzyć świeży, piękny. I aleluja. I bakterie, to plastikowe łatwiej, bo to deszcze będą się tworzyć, to będzie łatwiej, że powstrzyma. A tak to nie może. I jest yy, kataklizm, nie? To mówi pan Franciszek dzień przez G M O dwa tygodnie w zeszłym roku czyli. Mega cool, bo obserwowałem, czu, czułem i takim wreszcie się zjawiałem i dla warzywniaka jeździłem do pracy. W Baninie, przygodę. Wyślę bez kitu. Dzięki w okularach, manie, ty podchodzisz, jesteśmy w zeszłym Leopoldzie.
Good morning.
Good morning! Pochwalony się. To wysyłam, tylko zapowiedziałem tak, że wyślę do was i poproszę o Nagrodę Nobla. Bo jest klątwa rozpoznana przeze mnie, że katolicyzm i chrześcijaństwo dojrzałości. Zapraszam ciebie. To Christianity Grown Up Already. Od generału Already dodane. Pan Franciszek w zeszłym roku to określenie ode mnie przyjął. I też pokonujesz, że katolicyzm że jest dojrzały. Fajne, że, że, że też to do tego przystąpią. Są stand-upy, rozsądy, takie konkrety, najlepsze do seksa, ugody dla homo i dla hetero. Pochwalony się. Za ujawnienie się. Dużo fajnie, właśnie tak. Z U S A, bo w wojsku taki generał też fajnie powiedział, że u wojska, jesteście wojska, u wojska, a nie u polityków, żebyście się nie bali, nie? Powiedział Polsce, ja powiedziałem U S A, zapytał się, czy U S A, no pewnie, że tak, nie? Może się nie złudnili, w Polsce natryski zrobi spermą, zastrachiwali, no to powiedział, żeby się nie bali, bo są Polaków prawdziwych. Czyli u wojska, a wojsko wiadomo, że chce poszanować wszystkich, genetyka pochwalony się wszystkich liczy. Pochwalony się.
Urszulę też fajnie rozpoznałem, bez kitu. Do lewego ucha i wsadzili, tak ja zauważyłem. Ale może prawego, ale tak lewego zrozumiałem. Wczoraj, że jej wsadzili coś do ucha i że jej się podobało te seksy. Pod Kijowem, pod gruzem. Po tym przed kim mówiła. I jej się podobało. Pochwalonyś. Pochwalonyś, ja też na Faz Zero, mega cool. Bo to otwartości oka i kandala i zazdrościa. Na te ruchy takie to taka reakcja prawidłowa. To czasem trzeba, bo to w zależności przy kim się było i tak dalej. Pochwalonyś, naprawdę. Ta ruchy się zajebiście, właśnie dobra, bez kitu. Wśród zwierząt też mam otrzymane unerwienie. Obiecał. Homo, homo, homo dobry obiecał z White House'u, White, co był wtedy w Polsce, że przy, po, przy, przy, po, po, przyzwoli mi i pomoże przywrócić wszelakie gatunki z tych banków genów. Faza zero, że ta neurotyka do tych dwóch kluczy odnieść przede wszystkim. Pochwalonyś. I to wszystko rozsądzi neurotyka. Wszystko co kim, jak się było w stosunku do kobiet, do ciąż, do ludzi. I to tyle. Reszta to nie będzie tak sądzone, jakieś tam ileś schematów definicji, tylko to. Pochwalonyś. Ja to też przyjmę pewnie. Neurotyka. Pozwalam ci, oczywiście, że tak. Przyzwalam, że nie jest to wtopą żadną. No może tak patrzę, bo to pojebałem domu jestem, gdzie taki tam, może wyczuwasz, że pedofilem, że był, że gwałcił dziwkowo kobiety. Jarosław, Sorosław, Bizon zjeb, zjebem jest przeciągnięty zjeb. Zabiłby naprawdę go. Tylko do wojska idę i ten. Będę wiedział, gdzie co jak nazistów eliminować, to będę wiedział, gdzie to się zostawia ciała i artykuły takie tam, jak to się tam, żeby nie iść do więzienia. Naprawdę. Hitlera wiecie, że nie ma. Cool. Tutaj. To pokazywałem. Tutaj. Tutaj tak trochę wyżej ten, tak. Tirit, tirit, w neurotyce. Że to Jezu tam rozsądzi. Dobrze robiłem. W tajemniczu miałem, w tajemniczu. Taki metal pierdolony, taki ten metal, bez uraza. Faktycznie. Chroni serce i penis stoi. No to dobry, to nie pierdolony, przepraszam. Jak monetka w Watykanie pokazała mi szana kanarek, zasugerował pobocznie. Się dotknie palcami dwoma, kciukiem i wskazującymi odwodzi prądy, prądy w ciele takie, napięcie. Serio, kanarek złote za sześć, dziewięć, coś takiego euro, euro. Że tak się trzyma. Tylko dałem jednej, bo dziwkowana była życzeniowo w O S S, w O S S, bo nie wiedziałem jak reagować, no bo tak wiem jak reagować, no to nie mogę, nie, bo to do ślubu nie wezmę. Może zgłosić się do rodziny, do pani wojsku, wyedukował się minister fajnie, homo, ale nie fajny bez kitu, bo nie wdraża jeszcze bez kitu, pochwalony się, za pochwalenie mnie bez kitu, bo obiecał, że pany z wojska będą przygarniały dziewczynki, panienki i że o genetyce uskalenia to stworzyłem swoją, ten, z generałem, z generał Jezu i z generał Lud pochwalony. Za poprawienie. Konkret. Yeah, jem se dalej, fajnie przekazał i cool. I wysyłam, dzisiaj wyślę, kochany. Yeah. Nagram tutaj. Fajny, ten na maksa właśnie wzorny, bez kitu. Niedużo coś przemawiał.
Jak tam inni, na przykład Trump, tam ci z Azji, to fajnie, bo takie obrady mieli, oni tak jak generał, od generału wiem, że tak rodzinie, to jak w homofamy czy coś tam, to tak gadają, przy, przy, przywołują sobie w pamięci coś, potem to znika, nie? Tak ostatka, taka rodzina, bez kitu. To, ale tam z Trump to tak y, za dużo, nie? Pierdół. Za dużo pierdół nie daje. Fajnie da to jest ta fundacja. Dobrze powiedział, żeby nie, nie, żeby du, nie dupoliźniej, to Maksiora konkret. Także właśnie, że też przy dzieci można śmiało mieć, że właśnie fajny przykład Maksiora też taki, nie? No taka wymowa to fajnie powiedział. Na tryskach najważniejsze. To dopiszę w Gdyni, to zjadam, zawijam się do W K U. W Polsce jest w wojsku, to tak wie. Albo nie wie, to mamy osiemdziesiąt pięć procent homo, także fajnie powiedziałem też na T V P N, że właśnie że do wojska śmiało, że przygotowane, że przygotowane, że mogą wstępować i hetero tylko, którzy mogą spłodzić faktycznie, nie? I odzyskują bez kitu świat cały. Bez kitu. No i dobra, zmęczone oka, dam radę. Jem se zaraz.